Teraz rynek pracy w Kamieńcu Ząbkowickim. Założone rok temu przez gminę Centrum Integracji Społecznej stało się właśnie największym pracodawcą. Do różnych zajęć zatrudnia stu trzydziestu bezrobotnych i uczy ich, jak samemu znaleźć pracę. Maciej Maciejewski.
Do wszystkich prac porządkowych i innych nie zatrudniamy firm zewnętrznych. Wszystko wykonują nasi bezrobotni w ramach uczestnictwa w Centrum Integracji Społecznej.
Pracujące grupy bezrobotnych można spotkać niemal w każdej części Kamieńca Ząbkowickiego. Część pracuje w stolarni, gdzie produkowane są parkowe ławki.
Jakby nie ta praca w interwencyjnej, nie? Tej w CIS-ie, nie, no to nie miałbym pracy żadnej.
I z czego by pan żył?
No, to, no nie wiem. Także no idę na zamek, żeby tam kosić, nie?
A gdzie pan teraz idzie z kosą?
Gdyby nie centrum to, no to byśmy siedzieli w domu i zaglądali przez okno i pewnie biegali ciągle do opieki społecznej albo gdzieś, no że jakiś chleb dali, tak? A tak zawsze mamy stabilizację.
Pracują cztery razy w tygodniu po sześć godzin. W jednym dniu szkolą się między innymi na kursie komputerowym.
Kurs pilarza.
Tutaj pan zrobił, tak?
Tak, tak, zrobiłem.
Jest pan pilarzem?
Tak, pilarzem jestem.
Co tydzień wszyscy jeżdżą na warsztaty, podczas których uczą się układania serwetek, podawania do stołu, parzenia kawy, robienia surówek.
Zarabiają siedemset jedenaście złotych miesięcznie. Jak mówią, dobre i to, bo pracy w okolicy nie ma.
Trzech synów, jeden osiem lat, drugi siedem i dwa latka.
I co, i utrzymuje pan ich z tej pracy?
No, utrzymuję ich z tej pracy,
A żona?
a żona dopiero się zatrudniła, dopiero co.
Tutaj też?
Tak.
Zajęcia w centrum zmieniają podejście bezrobotnych do poszukiwania pracy.
Większość z nich to przyszła taka zahukana, długo, długo czasu nie mieli pracy, przebywali w domach.
I, a teraz?
A teraz to już jest kolosalna różnica. Umią się zgrać, umią y, rozmawiać.
Wśród nich byli alkoholicy. Teraz zauważyliśmy, że stali się bardziej obowiązkowi. E, e, nie.
Piją? W ciągu roku z centrum odeszło sześć osób, znalazły pracę gdzie indziej. W kolejce na przyjęcie do centrum czeka dwustu bezrobotnych. Kamieniec Ząbkowicki, Maciej Maciejewski.
W gminie Kamieniec Ząbkowicki jest sześciuset bezrobotnych, a centrum to druga co do wielkości taka instytucja na Dolnym Śląsku. Większa działa tylko we Wrocławiu.